Gdyby była inna sytuacja, to pewnie tamta strona by bardzo, bardzo próbowała jeszcze raz przegłosować albo przeliczyć.
Karol Nawrocki wygrał i co do tego nie ma wątpliwości i ta skala nieprawidłowości, czy to błędów, czy jakichś zawinionych sytuacji, które trzeba oczywiście rozliczyć, ona jest na tyle mała, że w żaden sposób nie może się przełożyć na zmianę wyniku wyborów. Ale Donald Tusk słusznie tonuje te emocje, dlatego że ma w swoich szeregach trolli internetowych, takich jak na przykład Roman Giertych, którzy zupełnie niepotrzebnie te emocje podsycają. To
No i rodacy, nawet dziennikarze TVN-u się nabijają z Romana Giertycha, uważają go, że to jest troll internetowy, że podważa wynik wyborów, że wybory zostały sfałszowane, że w paru komisjach były nieprawidłowości, od razu, że to zaważyło o wyniku prezydenckich wyborów. No nie, te parę tam PKW to przeliczyło, że to jest 4,5 tysiąca głosów, więc no nie przeważyłoby to o wyniku, ale no jeżeli ma się Romana Giertycha, taką szczujnię, co szczuje na prawą stronę, wyzywa wszystkich, no to... Ale na szczęście to Platformy Obywatelskiej jest problem, oni będą się z nim męczyć, oni będą z niego musieli się tłumaczyć, bo każdy normalny człowiek z Giertycha ma bekę, śmiejemy się z niego, bo wiemy, że to jest... Dlatego rodacy, w nadchodzących wyborach do Sejmu, które odbędą się za 2 lata, czas pozbyć się takich ludzi jak Roman Giertych czy Platforma Obywatelska. Trzeba iść i zagłosować na Konfederację. Pozdrawiam, trzeźwo myślących Polaków, Konfederacja, Polska Racja, czołem Wielkiej Polsce.